Człowiek powinien jeść po to, żeby żyć, a nie po to, żeby jeść. Tak kiedyś stwierdził Molière, a dietetycy do dziś przyznają mu rację. Jak odżywiać się po pięćdziesiątym roku życia, mogli dowiedzieć się słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku podczas pierwszego w tym roku wykładu.
Chciałabym tutaj kilka słów powiedzieć o chorobach dietozależnych, czyli takich chorobach, które są bardzo uzależnione od sposobu odżywiania. Bardzo często osoby myślą, że ważne jest, są tabletki, tak, to co przepisze lekarz, to co się kupi w aptece. Niestety część chorób, jakbym nawet była skłonna powiedzieć większość, jest uzależniona od prawidłowego odżywiania. Tutaj zwrócę uwagę na te właśnie choroby, wymienię je, omówię, scharakteryzuję każdą tą chorobę, a także dam przykładowy jadłospis, aby osoby słuchające umiały jak gdyby poruszać się po kuchni i wybierać poszczególne produkty przy danych schorzeniach.
Zdrowa dieta po pięćdziesiątym roku życia powinna składać się przede wszystkim z naturalnych produktów, bowiem w tym wieku zaczynają pojawiać się choroby przewlekłe.
Między innymi miażdżyca, nadciśnienie, choroby spowodowane podwyższonym cukrem, czyli cukrzyca, no, choroby nowotworowe też są zależne od diety jak najbardziej, nadciśnienie krwi, choroby z problemami związane z, z jelitami i w tym momencie ta, każda, jak gdyby, każde schorzenie jest uzależnione od prawidłowego odżywiania.
Niestety okazuje się, że nie jest łatwo pamiętać o racjonalnym odżywianiu i często popełnia się mnóstwo błędów żywieniowych, które mają zgubny wpływ na stan zdrowia.
Najczęstszym błędem jest sposób odżywiania taki, jak byliśmy młodzi, czyli jedzą dużo, a mniej się ruszają. Te osoby bardzo często są już najczęściej na emeryturze, naprawdę ta ich aktywność fizyczna jest bardzo niska i w tym momencie spożywając taką samą ilość pokarmów, gdy się mniej ruszają, powoduje się tycie, zgoda? Bardzo mała aktywność fizyczna, bo to idzie w parze. Odżywianie nigdy nie idzie obok, jak gdyby samo bez aktywności fizycznej i w tym momencie, jeżeli taka osoba spożywa dużo tłuszczów pochodzenia zwierzęcego, mało owoców, mało warzyw, je nieregularnie, tak? Siedzi w domu i coś tam, co, co troszkę podjada, więc w tym momencie to jest błąd podstawowy, ponieważ enzymy, wszystkie narządy pracują nieprawidłowo, zaczynają się problemy na początku nadciśnienie, problemy z cukrzycą, problemy z, ze stawami, tak? I pomału, pomału ta osoba stwierdza, że się nie może ruszać, bo ją wszystko boli, koło się zaczyna zamykać.
Podczas wykładu słuchacze zapoznali się nawet z przykładowym menu, jakie należy stosować przy poszczególnych dolegliwościach i schorzeniach. Zdrowa dieta dla osób powyżej pięćdziesiątego roku życia powinna uwzględniać odpowiednie ilości produktów wszystkich grup spożywczych. Taka dieta daje duże szanse na długie życie w zdrowiu.